Deska jest kontroluje, na zielone jak się naładuje, a jak coś jest nie tak, to mruga i ostrzega, że coś jest nie tak. Jest jeszcze wskaźnik dodatkowy na desce rozdzielczej tam, tak, gdzie możemy zobaczyć, jaki jest procent naładowania i o której godzinie auto będzie w pełni naładowane.
Tą aplikację ogólnie wczoraj ogarnialiśmy. Przy okazji kolegi jazdy testowej.
Co? A no właśnie, co, bo rozumiem, już jeździliście, chcecie wiedzieć coś nowego, czy mam mówić jeszcze raz to samo, bo chcecie co...
Czy ogólnie tylko powtórzyć, jak już wsiądziemy może prowadzenie.
Aha. Dobra. Czyli już tego całego wstępu na temat konstrukcji samochodu. Czy ktoś z nas nie
Takim będzie więcej niż sterowy.
Wiesz, że za mną zawsze jest najwięcej, nie?
Suchy jest krótki. Dobra, to ja siądę może za.
To idziesz tam dalej?
To wiesz co, ty siądź z tej strony, będziesz miał łatwiej, żeby nagrać.
Dobra.
To ja mam jeszcze za kierownicę coś mówić?
Nie!
To od razu za kierownicę, tak? Mogę? Dobra.
Siadaj. Proszę cię ten fotel do przodu. Ale nie zamykaj drzwi, nie zamykaj drzwi!
Jasne. Aha, zapomniałem, że...
Nie zapominają, żeby te drzwi to odwrotnie trzeba zamknąć.
Sorry. Ja wiem, że to nie moja auto.
A tu klamka gdzie jest od wewnątrz?
Tutaj?
A w środku trzeba najpierw to otworzyć, tak?
Tak. Dokładnie.
Dobra.
Lewa noga jest pierwsza, bo to automat. Jest okej, wygodnie jest. Tu.
No, odrobinę śmielej.
O,
Dobrze.
skrzynia jest na N.
No przede wszystkim trzeba auto uruchomić najpierw, bo tak to zawsze jest na P skrzynia, tak?
Hamulec.
Bo jest zablokowany. Zawsze jak się wyłącza samochód, to ona się przestawia automatycznie na P, żeby auto nie odjechało.
Mhm.
Więc hamulec i przycisk start. Sobie przy okazji otworzymy szybki, bo się robi szybko ciepło.
Kto otworzy, ten otworzy.
Okej.
Mamy P.
No i jeśli kierowca gotowy, to możemy jechać.
Generalnie...
Czyli tutaj na D, tak?
Tylko tak, z wyjątkową uwagą na pieszych, bo oni nas nie słyszą.
Właśnie.
To jest właśnie to.
I przy takich tłumach to jest naprawdę problematyczne. Mi się nawet zdarzyło, że przechodzień wszedł we mnie, a nie to, że ja wszedłem w kogoś. Tylko po prostu ktoś szedł, ja podjechałem, delikatnie zatrzymałem się, a ktoś patrzył się w bok i władował się w samochód.
Dokładnie.
A głupio trąbić tak kogoś, jak jest pół metra od samochodu, nie? Bo
No, to tak, zdecydowanie.
Generalnie byłbym za tym, żeby przetestować działanie klimatyzacji.
Dobra.
Dobra, czyli tak. Światła włączone automatycznie, rozumiem?
Tak, jest na automacie, więc mamy teraz światła dzienne, a jakbyśmy wjechali
Rider, klimatyzacja.
w
Na 20 jest.
No?
tunel albo zrobiłoby
Na 20 jest.
Ale jest wyłączona.
się ciemno, to by się automatycznie przełączyły.
AC jest obok.
Puszczam hamulec i mogę ruszać, tak?
O, właśnie.
Tak, znaczy jak w przeciwieństwie do tradycyjnego automatu, tutaj po puszczeniu hamulca, jeśli jest płasko, to samochód nie ruszy, bo silnik po prostu nie pracuje, więc trzeba dodać gazu, żeby on zaczął pracować i auto wtedy ruszy.
Aha, czyli muszę lekko dodać gazu.
Tutaj być może, że on ruszy, bo jest minimalny spadek, więc po prostu się stoczy. Ja nie wiedziałem, że już zacząłeś nagrywać, więc nie wiem, teraz za bardzo jeszcze koncepcji nie złapałem. Czy ja mam od początku wytłumaczyć, jak tym samochodem jeździć, czy...
Nie, nie, to tak powiem na spokojnie, więc na luzie.
Dobra.
No gdzie ten Porsche?
A w tę Skodę. W przeciwieństwie do tradycyjnego auta tutaj
Faktycznie, z górki lekko już dość ostro hamuje.
tak, po puszczeniu gazu samochód bardzo konkretnie zwalnia, bo auto wtedy odzyskuje energię dokładnie.
Odzyskuję energię z hamowania.
Możemy sobie wyświetlić też na wyświetlaczu, jak ta energia sobie przepływa między akumulatorami, silnikiem a kołami. W tej chwili na przykład jesteśmy w trybie, że tak powiem, neutralnym, czyli silnik ani nie napędza kół, ani nie ładuje akumulatorów. Teraz energia płynie z akumulatorów przez silnik na koła.
Mhm.
Po puszczeniu gazu ten kierunek się odwraca. On teraz jest nieaktywny, teraz znowu wykorzystujemy energię do jazdy, a po puszczeniu gazu widać, że energia wraca przez silnik, który pełni rolę generatora i ładuje akumulatory.
Wow.
Zawsze bardziej się opłaca, jeśli chodzi o oszczędność, puścić gaz niż hamować, no bo na hamowaniu tylko zamieniamy tę energię w ciepło i ją tracimy, a w momencie, kiedy zwalniamy, to przy okazji odzyskujemy energię.
Dokładnie.
Można też zobaczyć historię zużycia. No teraz na razie krótka ta historia jest, a na górze widać, każdy słupek to jest minuta, ile energii wykorzystaliśmy, a na dole ile żeśmy odzyskali.
A ile zyskaliśmy?
Można też zobaczyć, jakie jest zużycie energii poszczególnych jej odbiorników.
Wkładów. O.
Jaka jest różnica, tutaj sobie pojedziemy prawą stroną, bo tu jest wjazd.
Mhm. Tak.
Jaka jest różnica potencjalnie w przebiegu, jeśli...
To musimy coś odbić przy wyjeździe?
Nie.
Aha.
I pojedziemy sobie w prawo.
Jeśli na przykład zrezygnowalibyśmy z klimatyzacji, to możemy dojechać niecały kilometr dalej.
Aha.
Przy aktualnej temperaturze na zewnątrz to nie jest wielka różnica, bo nie mamy wielkiej, no na zewnątrz jest ile?
Na zewnątrz.
Tam chyba z lewej strony trzeba przełączyć.
Może potem wyjeżdża i on cię nie słyszy i nie widzi.
Więc
Idzie, idzie. 80 to jest moment.
<clears throat> ta temperatura nie musi być obniżana mocno, więc nie zużywa to też dużo energii. Jeśli byśmy chcieli mieć 16 stopni w samochodzie, a to też niewiele, bo też na zewnątrz jest zimniej, ale jakbyśmy chcieli mieć 28, to już 7 km dalej możemy zajechać, jeśli z tego zrezygnujemy.
To już... Aha, i tu jest potencjał. Na podstawie potencjału pokazany.
Dokładnie. Jeśli włączymy ogrzewanie foteli, to też widać, że tam niecały kilometr jest różnicy i w zależności od tego aktualizuje nam się informacja o dostępnym zasięgu, która zawsze jest tam po prawej na dole tego wyświetlacza przed kierowcą.
Bardzo mocno zwalnia.
I ten zasięg też jest zależny od trybu, w którym jedziemy.
Bardzo.
W tej chwili jedziemy w trybie komfort.
Czyli ten pośredni.
Nie, to jest ten zwykły jakby.
Znaczy nie, to jest ten najbardziej efektywny. Znaczy, czyli tu jest eko ten i komfort, tak?
Jest komfort, Eco Pro i Eco Pro Plus.
Są dwa.
Jeśli przełączę się w Eco Pro, a nie wiem, czy było można wyczuć, że minimalnie zwolniliśmy albo mniej przyspieszaliśmy, bo zmienia się krzywa gazu.
Aha. Mhm.
Ona się jakby wygina trochę w dół, nie jest tak liniowa i trochę więcej trzeba wcisnąć gazu, żeby uzyskać ten sam efekt przyspieszenia.
Przyspieszenie.
Natomiast zawsze, jeśli potrzebujemy pełnej mocy i chcemy wyprzedzić, to 100% to jest zawsze 100%. Czyli jeśli wciśniemy gaz do dechy, to niezależnie od wybranego trybu, auto będzie miało pełną moc. Tylko jest mniej żwawe przy nie wiem, na przykład połowie, jak wciśniemy gaz do połowy.
Bardzo zwolnia. Przy ruszaniu. W połowie gazu.
I dodatkowo klimatyzacja działa w trybie oszczędnym. Jeśli przełączę się w tryb Eco Pro Plus, to ta krzywa jeszcze się wygina bardziej do dołu, czyli to auto jeszcze mniej chętnie będzie przyspieszało. Pewnie czuć teraz już pod gazem, także trzeba więcej go wcisnąć, żeby
Tak, tak. Wyrwać.
mocno przyspieszyć. I klimatyzacja całkiem się wyłącza, tak? Mamy ją w tej chwili niedostępną.
Włączyć z powrotem o ten komfort?
Oczywiście. Teraz mamy przebieg 105 km w trybie Eco Pro Plus, a w trybie Comfort 102 km.
Pięknie przyspieszy. W przeliczeniu na moc w kilowatach 170 koni, tak?
Masz zielone.
Tak, 170 koni, tam mamy zielone.
I masz żółte.
I przede wszystkim 250 Nm, które
Generalnie to tam jest.
Dostępne cały czas.
tak, w przeciwieństwie do silnika spalinowego, gdzie jest jakiś tam wąski zakres tego maksymalnego obrotu, momentu obrotowego, tutaj mamy prawie od zera płasko do ponad 13 tysięcy, więc nie trzeba czekać, aż po pierwsze skrzynia zredukuje, bo jej nie ma, bo jest niepotrzebna, <clears throat> ani aż trafimy w ten właściwy zakres obrotów, tylko w każdej chwili jak wciskamy gaz, to mamy po prostu pełną moc dostępną.
Już zielone. Do końca praktycznie. Bo jest jeden bieg do przodu. Jedno przełożenie. Dostęp.
No to jest zaleta elektryka wielka. To jest ta wersja z Range Extended, tak?
Nie, Range Extender jest innym, <clears throat> tym, który stał obok nas.
Czy innym modelu? Mhm.
Tam możemy sobie zdublować zasięg. Tutaj mamy, możemy prosto.
Tutaj. Prosto.
Tutaj mamy 130 do 160 km zasięgu w trybie komfort, w trybie Eco Pro Plus można go wydłużyć do około 200 km.
Mhm. O.
W wersji z Range Extenderem możemy podwoić ten zasięg. A auto spala średnio z 0,6 litra na setkę.
Zbiorniczek paliwa zostaje w wersji Rex 9 litrów.
9 litrów. I na światło sobie jedziemy w prawo. Na nawigacji w każdej chwili możemy sobie zobaczyć, jaki jest zasięg na aktualnym naładowaniu akumulatorów.
W postaci okręgu, tak?
Tak, a nawet więcej niż okręgu, bo to jest dokładnie w zależności od tego, którą drogą jedziemy.
O.
System liczy, jakie tam są średnie prędkości, jakie będzie zużycie i dokładnie widzimy, którą drogą dokąd możemy dojechać. I ten biały zakres wskazuje nam zasięg w trybie, w którym aktualnie jedziemy, czyli teraz to jest tryb komfort, a ta niebieska zewnętrzna linia pokazuje nam zasięg w trybie Eco Pro Plus.
O.
Widać, że możemy dojechać odpowiednio dalej.
Mhm. Troszeczkę dalej.
Jeśli piszemy w nawigacji cel, który jest dalej niż możemy zajechać na aktualnym naładowaniu, to system nas o tym ostrzega i proponuje taki przebieg trasy, żebyśmy mogli po drodze auto naładować.
Mhm.
A te stacje ładowania, które teraz coraz szybciej powstają w miastach, mają zintegrowane moduły GPS i GSM i same się w systemie meldują, dzięki czemu nie musimy wgrywać jakichś aktualizacji. O, dobra, dzisiaj jest inaczej, ok, może być tutaj.
Tutaj czy...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra.
Tylko po prostu od razu widzimy, że pojawiła się stacja ładowania i system nam proponuje, chcesz tam jechać, tak?
Mhm.
Klikamy w iDrive, że OK. I
Dziękuję. W Polsce niestety jest ich jeszcze mało, podejrzewam. Znaczy mają powstać chyba dopiero ogólnie.
no nie no, znaczy jest mało, natomiast powstają i sporo ich już powstało, na przykład w Warszawie już jest około 20 punktów ładowania.
Takich ogólnodostępnych w sumie, tak dla wszystkich aut elektrycznych.
Tak. Nawet RWE w tej chwili wciąż jeszcze chyba ma taką promocję, że one są darmowe.
Mhm.
Także jedziemy w ogóle gratis. Natomiast nawet jeśli za to płacimy, czy ładujemy sobie w domu, to mimo wszystko koszt przejechania 100 km to jedyne 8 zł.
No to tak, tam kilowat, tam 60 groszy, tak, coś na tej zasadzie.
Mhm.
Pan zużycie energii pokazuje tam w kilowatogodzinach, tak?
Dokładnie. I możemy sobie oczywiście to zużycie energii podejrzeć.
Tak jak spalanie, tak? Chwilowe, średnie i tak dalej.
Coś w tym stylu. Tutaj mamy, no taki jest ta historia zużycia, tutaj mamy średnio 21,6, to jest dość dużo, no bo w najazdach testowych się używa ciągle tego pełnego przyspieszenia. Normalnie jak się jeździ, to to jest w okolicach 16-17 kWh średnie wykorzystanie energii, zużycie energii.
Czyli tam około 7 zł, tak? Powiedzmy za 7-8 zł za 100 km.
Mhm. No i w cenie samochodu już jest 5 lat serwisu.
Mhm.
2 lata gwarancji na samochód, natomiast baterie mają 8-letnią gwarancję i jest też gwarantowane, że w trakcie trwania tych 8 lat ich pojemność nie spadnie o więcej niż 30%. Jeśli by się tak miało stać, to producent wymienia po prostu baterie na nowe. To jest budowa modułowa, także jak coś się zepsuje, to nie trzeba wszystkiego wymieniać, tylko odpinamy jeden z 8 modułów i wpinamy go z powrotem.
Aha, tylko po prostu określony moduł.
I wjedziemy sobie tam po prostu, no.
No lepsze rozwiązanie. Tak jak wyjeżdżaliśmy. Lepsze rozwiązanie niż tam jednolita bateria.
To... Aha, dobra, okej.
Mój telefon. <laughs>
Że tutaj ktoś coś zapomniał.
Ja mam takie pytanie. Jak puścimy nogę z gazu, samochód bardzo, że tak powiem, no dosyć nawet gwałtownie, powiedzmy, że zaczyna hamować. Czy w tym momencie zapalają się światła stopu?
Tak, od pewnego momentu jest to tak policzone, że w momencie, kiedy to jest ekwiwalent hamowania normalnym autem, to światła stopu
O właśnie.
Aha, no to dobrze, to
się świecą.
To dobrze, właśnie to tak się zastanawialiśmy.
mądre, tak. No coś się zastanawiało to właśnie, bo...
Tak, no to by było niebezpieczne.
No właśnie, no auto nagle zwalnia, a nikt tego nie widzi.
Żeby ktoś widział właśnie teraz, że ja tu wjeżdżam. <laughs>
No...
Mamy też kamerę cofania. Mamy system, który automat sam parkuje równolegle, znajduje sobie odpowiednią lukę i wciskamy guzik, auto samo wjeżdża. I cały szereg systemów asystujących kierowcy, jak asystent pasa ruchu, aktywny tempomat, system, który hamuje w razie, gdy coś lub ktoś wtargnie na drogę i unika wypadku.
Troszkę można podjechać. No myślę, że wystarczy.
No, wystarczy, żeby tam było też przejście za tym. I teraz wystarczy tak naprawdę, nie, wystarczy właśnie lepiej z biegu od razu wcisnąć stop, bo teraz to musimy jeszcze P.
Teraz na... Aha, czyli włączyć bieg.
Po prostu jedyne, co musimy zrobić, jak kończymy jazdę, wciskamy stop i wysiadamy z samochodu i to wszystko. Jest jeszcze dodatkowe zabezpieczenie, żeby przypadkiem silnika nie słychać, moglibyśmy się zagapić, wyjść z samochodu, auto by odjechało.
I koniec jazdy.
Jeśli jest odpięty pas, nie wciskamy pedałów i otworzymy drzwi, to auto samo się przestawia w tryb parkingowy.
Parkingowy. O.
I nam nie ma niebezpieczeństwa, że samochód sam odjedzie gdzieś tam z górki.
Mhm.
O, teraz akurat nie był ten przykład, <laughs> ale podobnie, jest podobny efekt, tak.
O właśnie. Po prostu lekka górka. Proszę. Dziękujemy bardzo.
Super, dzięki wielkie.
Dziękuję również.
Dziękujemy.